W tym roku wystawiliśmy aż osiem pojazdów w środku oraz dwa na zewnątrz, co daje nam łącznie dziesięć pojazdów. Bardzo poszliśmy w kierunku elektromobilności. Jeśli chodzi o to, co do tej pory robiliśmy, czyli autobusy turystyczne międzymiastowe, no to tak naprawdę ciągle to kontynuujemy, a wchodzimy, wchodzimy w nowe rynki, tak jak, tak jak z tymi pojazdami niskopodłogowymi. Między innymi tutaj za moimi plecami Mercus City na bazie Mana E T G oraz Mercus E-Sprinter na bazie Mercedesa E-Sprintera. Jest w wersji maksymalnie do dziewiętnastu osób. Na bazie Mana to jest dziesięć miejsc siedzących plus trzynaście miejsc stojących. Do tego mamy wersję dziewięcioosobową w kategorii B. Jeśli chodzi o autobusy miejskie, spalinowe, no to po mojej prawej stronie na bazie Mana T G nasza wersja Mercus, Mercus T G, piętnaście miejsc siedzących plus do dwudziestu sześciu miejsc stojących. Razem z M A N-em tutaj budujemy ten rynek i chcemy, chcemy, żeby jak najwięcej tych pojazdów jeździło, jak i w Polsce, tak i, tak i po Europie. Do tego mamy autobus na bazie Iveco, który pomieści nam maksymalnie do sześćdziesięciu miejsc łącznie, łącznie z kierowcą i z miejscami stojącymi. Na koniec naszej oferty dorzucamy, dorzucamy pojazd miejski, którym jest Akia. Jest to pojazd niskopodłogowy, w pełni miejski, który może przewieźć do sześćdziesięciu osób na podzespołach Mercedesa, Z F-a, Allisona. Pojazd jest do dziewięciu metrów, także bardzo dobrze sprawdzi się w mniejszych miastach. Jeśli chodzi o dostawę do, do Poznania, no to był jeden z większych kontraktów w ostatnim czasie. Dostarczyliśmy tam kilka, kilka naszych pojazdów niskopodłogowych na bazie tym razem Mercedesa Sprintera. Ale co najważniejsze, nie zamierzamy na tym poprzestać, ponieważ w tym roku jeszcze dorzucimy parę fajnych kontraktów, także myślę, że będzie jeszcze o nas głośno.